Firma Raben zdecydowała się na doposażenie wózków kompletacyjnych w podwójną wagę RAVAS. Oznacza to, że dwie wagi zostały zintegrowane w jednym wózku z widłami długości dwa metry czterysta milimetrów, a dane ważenia zostały zintegrowane z wewnętrznym systemem magazynowym firmy Raben. Główną zaletą podwójnej wagi jest możliwość kompletacji dwóch zamówień w jednym przepływie. Na podstawie wagi każdego produktu można sprawdzić, czy produkt jest umieszczany na odpowiedniej palecie, a błędy kompletacji są natychmiast wykrywane i korygowane na miejscu.
W grupie Raben od zawsze dużą wagę kładziemy do możliwości wdrażania innowacyjnych rozwiązań. Mając na uwadze jednocześnie wysokie wymagania naszych klientów, zdecydowaliśmy się na współpracę z firmą RAVAS. Oceniliśmy, że wdrożone rozwiązanie znacząco wpłynie na poprawę jakości i wydajności pracy. Kontrolując online wagę nałożonej linii, zapewniamy dokładność przygotowania wysyłki, a eliminując z procesu inwentaryzację, skracamy czas kompletacji zamówienia. Porównując po czasie wdrożone rozwiązanie, jesteśmy w stanie ocenić pozytywny wpływ na jakość poprzez mniejszą ilość zgłaszanych błędów przez naszych klientów. Dodatkowo system raportowania dostarczony nam po okresie wdrożenia znacząco ułatwił nam proces rozpatrywania reklamacji.